Słuchajcie, było pierwsze weto Nawrockiego odnośnie ustawy wiatrakowej, nie? To wy myślicie, dlaczego on to zrobił? To znaczy, raz, że podwyższa to rachunki dla Polaków za prąd, ale myślicie, dlaczego on to zrobił? Bo kurwa, pisiory i ta cała prawica zarabiają na ruskich węglowodorach. Tak, dokładnie, na paliwach ściąganych z Rosji, na węglu ściąganym z Rosji. Oczywiście to też teraz idzie przez inne kraje, tak jak Kazachstan na przykład. Ale oni się rękami, nogami bronią od tego, żeby po prostu odciąć się od źródeł tych rosyjskich, bo oni z tego mają zajebiście dużą kasę. Są spółki, spółeczki, które właśnie zarabiają na tych paliwach, na węglu z rosyjskim, nie? Słuchajcie, i teraz tak, jakbyście nie wiedzieli, to Polska ma największe złoża gazu w tej części świata. I to nie jest, wiecie, to nie jest, to jest potwierdzone, nie? Słuchajcie, nie tak dawno, 6 kilometrów od Świnoujścia, największe w Europie złoże gazu i ropy, nie? 22 miliony ton ma to złoże, nie? Później na przykład złoże Siedlemin koło Jarocina ma złoże gazu około 235 milionów, ale metrów sześciennych. Nie ton, tylko metrów sześciennych, nie? To są tylko dwa przykładowe złoża, ale praktycznie pół Polski leży na gazie, nie? Jakbyście sobie zobaczyli na mapy, to tak jest, taki po skosie całe, ogólnie węglowodory, nie? W Polsce są. I słuchajcie, teraz tak, jest paradoks, bo na przykład Polska ma największe złoża, ale nie może ich wydobywać. A wiecie czemu nie? Bo teraz tak, polskie górnictwo naftowe i gazownicze nie może wydobywać, bo będzie robiło na szkodę swojej spółki. Dokładnie. I teraz wiecie, o co chodzi? Bo im spółka prawa handlowego zarabia na prowizji od cen gazu, które sprzedają, nie? Im droższy gaz, tym oni więcej zarabiają. Rozumiecie, o co chodzi? Także oni, jak będą obniżać, jak będą wydobywać i będzie tani gaz, to oni będą robili na szkodę swojej spółki. Rozumiecie? I za to jest kryminał normalnie, <laughs> kurwa. Robienie na szkodę spółki.